Dziewczyny, ja mam na imię Gośka. Chciałam wam... Cześć dziewczyny, ja mam na imię Gośka, a to jest moja koleżanka Ajamira.
Cześć.
Pokażemy wam, jak w prosty domowy sposób przeprowadzić metamorfozę. Ja zamierzam... Mm.
Odrosty, Gosia.
Jakie odrosty?
Te odrosty, Gosia, te odrosty.
Które odrosty? Nie mam żadnych odrostów, ale może dam się na coś namówić.
A ja zaszaleję. Dzisiaj mam ochotę na metamorfozę. Będą to rudości.
A może brązowości?
Kto wie?
Może być ciekawie.
A co? Mam dość tej nudy na głowie.
A ja mam dość nudnej Miry.
Zapraszamy.
Mira, działaj.
Tą sztukę.
Zróbmy to, miejmy to z głowy.
O kurczę, kiedy ty robiłaś ostatnio?
O kurczę, dobrze nie pamiętam, ale... <laughs> Oj, wiesz, Mireczko, wydaje mi się, że to podczas tej imprezy piątkowej u Kryśki. Czy u Zośki? Gdzie myśmy to były do diabła?
Zobacz, jak nam to fajnie idzie. Zobaczcie, dziewczyny, jakie to proste.
Bardzo dobrze ci to idzie. Czy ty to robisz zawodowo? Czy ty to robisz zawodowo?
Nie, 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 nie.
Aha.
Zgodnie z instrukcją, ja to oczy
Obstrukcją? Mira, czy jesteś pewna tego, co robisz?
Rudy. Tą stronę będziesz chciała mieć jaśniejszą, prawda?
A... Tak, tak, tak. Tradycyjnie to na ciemno, to na jasno. I wszystko to moją ulubioną farbą. <laughs> trzydzieści trzy. No świetnie. O, mhm.
O, wow.
Tak, tak.
To takie proste. Nie trzeba
Szczególnie jak Mira to kładzie, to dziecinnie proces, dziecinada, dziecinada.
dziecinnie.
Jak boicie się tego same zrobić w domu, zapraszamy. Mira, po, podaj swój numer telefonu pięć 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 nul nul nul. Mira do dyspozycji o każdej porze dnia i nocy.
Małgosiu, zobacz, jaka łatwa aplikacja.
To prawda.
Naprawdę. Kończymy i nakładamy później maseczkę.
No dobra, Mira, teraz ty. Mira, masz ogromne szczęście, że trafiłaś w moje ręce. Będziesz wyglądać doskonale.
Wiem, Gosia, wiem, wiem. Będę wyglądać rewelacyjnie. Uwielbiam zmiany.
Wiem, wiem. No, fale masz wykręcone. Słuchajcie dziewczyny, zostawiamy farbę na dwadzieścia trzydzieści minut. No chyba że chcemy mieć szybciej, to wtedy wystarczy pięć minut. Okej, Mira, pokazuj, co tam ci wyszło na tej głowie.
Gosiu, podejrzewam, że będziesz mocno zaskoczona. Wow.
O M G!
A pokaż twoje. Nie, bardzo mi się podoba. Super delikatny efekt taki, naprawdę pięknie.
No co działamy?
Pięknie pachnie.
Pachnie jak takie świeże liście mięty.
Jaka delikatna!
Dam ci na tył!
O, tak, to lubię. Już popatrz, Gosia, to już zupełnie inaczej wygląda.
No inna ty, jak nie ty. No to co, Mira, jedziemy z koksem?
Jedziemy. Dawaj. Rewelacja, ale zobacz, jak trzyma. Weźmiemy żel bardzo mocny. Będzie połysk. Postawię bardziej ten czub.
Zrób sobie jeszcze z drugiej strony. Słuchajcie dziewczyny, to by było na tyle. Moja koleżanka wygląda jak milion dolarów.
A Gosia jak dwa.
Nie przesadzaj.
No, podzielmy się.
Po półtorej. To, że nie mam już odrostów na głowie, to dzięki temu.
A mój kolor to dzięki temu, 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 temu. Mm.
Party time!
Życzę nam miłej zabawy. Dziękujemy.